Witajcie, wracam do Was po krótkiej przerwie, ale z nowymi materiałami. I dzisiejszym tematem naszego odcinka będą desery francuskie. Dowiecie się, jakich deserów musicie spróbować, będąc w Paryżu, gdzie ich spróbować, a na koniec poznacie moją opinię na żywo odnośnie jednego teraz z najsławniejszych cukierników francuskich, Cedric Grolet, który stał się bardzo znany dzięki swojemu Instagramowi i TikTokowi. Zobaczycie, jak wyglądają od niego ciastka i powiem Wam, a właściwie zdradzę moją tajemnicę, jak nie stać w kolejkach lub co gorsza uniknąć sytuacji, w której jego ciastka będą po prostu wyprzedane. W dzisiejszym odcinku dowiecie się tego wszystkiego, także serdecznie Was zapraszam. Paryż na pewno nie jednej osobie będzie kojarzył się z makaronikami. Ale tutaj będziecie mogli spróbować różnych innych przepysznych deserów, a wiem, że jak pisaliście mi na Instagramie, nie każdy z Was lubi makaroniki. Więc dzisiaj przychodzę z pomocą i powiem Wam, co koniecznie musicie spróbować, będąc tutaj. Pierwszą taką rzeczą, którą ja uwielbiam i myślę, że wiele osób również, które lubi owoce, polecałabym spróbować trzy rzeczy. Tarte aux framboises, tarte aux fraises lub tarte au citron. Ale te trzy tarty, a właściwie dwie, będą się różniły. Po pierwsze tarte framboise, tarte aux fraises, czyli tarty z truskawkami albo tarty z malinami, które znajdziecie w mini wersjach, często w piekarniach, które będą połączone z cukierniami. To są ciastka, które będą na kruchym cieście, potem będziecie mieć krem waniliowy i na to poukładane owoce świeże. Często ciasto kruche będzie już namoczone w syropie odpowiedniego smaku, czyli na przykład malinowego lub truskawkowego. Tarte au citron, mimo że nazywa się tarta cytrynowa, będzie troszkę inna. Mimo że będzie zachowana ten spód kruchego ciasta, to u góry tej tarty nie znajdziecie owoców, tylko znajdziecie krem, który będzie mocno cytrynowy. Więc jeżeli lubicie takie kwaśne smaki, to polecałabym również jej spróbować. Następnymi deserami, które znajdziecie również w cukierniach, będą to Paris-Brest lub Saint-Honoré. Są to bardziej, powiedziałabym, takie pralinowe smaki. Krem będzie pralinowy często w obu tych deserach. Będą one dużo słodsze i nie będą zawierały oczywiście owoców, ale zobaczycie, że mogą być w różnych formach przedstawione. To znaczy, że na przykład Paris-Brest może być albo w formie takiego donatsa, można powiedzieć, że on bardzo przypomina, czyli jest okrągłe ciasto. W środku macie krem i znowu okrągłe ciasto, które je zamyka, ale on też często występuje w formie takiego eklerka.
Także jeżeli lubicie słodkie, pralinowe, orzechowe smaki, to polecałabym Wam te dwa desery. Trzecim deserem, takim typowym paryskim deserem, będą eklerki. I eklerki znajdziecie w przeróżnych smakach. Te najbardziej znane, które znajdą się na pewno w każdej cukierni, to będzie eklerek albo kawowy, albo czekoladowy. Czyli w środku krem, który będzie w tym cieście ptysiowym, będzie zawierał albo smak czekoladowy, albo właśnie kawowy. Ale musicie wiedzieć, że desery, szczególnie desery właśnie w Paryżu, będą również produkowane przez specjalne miejsca, które będą specjalizować się w danym deserze. Co to oznacza? Jeżeli na przykład dotyczy to eklerków, będą takie znane dwa miejsca i będzie to na przykład Eclair Eugénie albo Eclair Michalak. Co jest śmieszne, to to, że właśnie osoba, cukiernik, który specjalizuje się właśnie w eklerkach, nazywa się Michalak, ale po francusku Francuzi go nazywają Michalak. Ma polskie nazwisko, nie wiem czemu jest on odmieniany na sposób francuski, ale jeżeli ktoś będzie Wam właśnie mówił, że kupił eklerki od Michalak, to znaczy, że był właśnie w tym miejscu. Oba miejsca, o których mówię, znajdziecie w dzielnicy Le Marais. Także jeżeli tam się udacie i zobaczycie, że znajduje się właśnie sklep, cukiernia, która jest poświęcona tylko eklerkom, to właśnie możecie zajrzeć i tam już znajdziecie przeróżne eklerki od pistacjowych, właśnie z malinami, z truskawkami, czekoladowych, tradycyjnych, kawowych, pralinowych. Będą naprawdę niesamowity wybór. To polecałabym Wam takiego eklerka wziąć na wynos i sobie po prostu spróbować. Makaroniki, które ja bardzo lubię, są to makaroniki z Ladurée. Dlaczego? Dlatego, że ja uważam, że w tym miejscu, jeżeli idziecie spróbować takiego makaronika, będzie on miał jeden smak, czyli na przykład będzie o smaku róży, będzie on o smaku maliny. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, na moim Instagramie podałam Wam 3 smaki, które koniecznie musicie spróbować, jeżeli przyjeżdżacie do Paryża. Ale jest jeszcze jedna taka osoba, która specjalizuje się szczególnie w makaronikach, która nazywa się Pierre Hermé. I ten cukiernik oczywiście nie robi tylko makaroników, znajdziecie również u niego ciasta. Jest uznawany za jednego z najwybitniejszych cukierników, ale on znalazł trochę inny sposób może, żeby przyciągnąć Paryżan, taki, że jego makaroniki często będą miały dziwne smaki. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Na przykład w porze Bożego Narodzenia, gdzie bardzo dużo Paryżan konsumuje foie gras, czyli ten pasztet z gęsi, to on połączył na przykład makaronika o smaku foie gras i wydaje mi się, że w tym roku albo w zeszłym roku Był on brzoskwiniowy właśnie foie gras. I on będzie zawsze miał kompozycję dwóch albo trzech smaków w takim makaroniku. Jeżeli chcecie spróbować, macie ochotę też odkryć nową markę, może nie słyszeliście o niej nigdy, to polecałabym Wam na przykład o smaku róży, liczi i maliny lub czekolada i marakuja. Więc on zawsze będzie komponował te dziwne połączenia, powiedzmy, które nie będą dostępne na przykład w takim miejscu jak Ladurée. Tak jak Wam już wcześniej powiedziałam, w piekarniach będziecie również mogli znaleźć dział cukierniczy, ale nie we wszystkich piekarniach, także musicie obserwować, czy jest napisane na takiej piekarni boulangerie pâtisserie, czy tylko na przykład boulangerie. W boulangerie, jeżeli chcecie spróbować czegoś, co będzie przypominało może dla nas deser, to polecałabym Wam albo cannelé, albo chouquette. Chouquette to są po prostu ptysie, które będą zawierały dużo więcej cukru. Natomiast cannelé, i tutaj ten deser pochodzi z Bordeaux i tam znajdziecie dużo takich miejsc, które specjalizują się tylko w produkcji tych cannelé. To będzie takie małe ciastko, ale już musicie odkryć sami jego smak, a może ktoś z Was próbował, to napisać w komentarzach, co Wam przypominała jego tekstura. Kolejnym takim miejscem, oczywiście, w którym możecie spróbować typowych francuskich deserów, będą restauracje. Musicie wiedzieć, że Paryżanie, Francuzi zawsze po spożytym posiłku biorą sobie deser. Dlatego w wielu restauracjach, do których pójdziecie, kelner zaproponuje Wam menu i w tym menu będzie podane na przykład danie główne i deser. I teraz, jaki wybrać deser? Deser francuski mnie nie urzekł i może to nie jest coś takiego, co ja bym Wam polecała. Nazywa się Île Flottant. Co to jest? To jest często w takim kremie waniliowym po prostu ubite białko i to jest posypane nieraz czekoladą, różnymi tam dodatkami. Pokażę Wam, jak na zdjęciu to wygląda. Mnie to nie przekonuje, ale to jest typowy francuski deser. Następnym takim deserem, i tutaj musicie znać też różnicę, bo może być ona zmylna dla niektórych osób, to jest fondant chocolat, moelleux chocolat i mousse au chocolat. Dlaczego? Dlatego, że nie we wszystkich restauracjach znajdziecie trzy te desery, a każdy różni się, mimo że w swojej nazwie ma chocolat. Więc po pierwsze, fondant chocolat będzie to często ciastko, które będzie Wam zaserwowane ciepłe i w środku macie właśnie tą taką lejącą się czekoladę. Moelleux au chocolat to jest to po prostu ciastko czekoladowe, więc ono już nie będzie miało tej lejącej się takiej czekolady w środku. Może się zdarzyć, że będzie ono na przykład podane na ciepło z lodami waniliowymi, ale konsystencją będzie troszkę inny od fondant chocolat. I trzecią rzeczą Która mnie zszokowała tutaj przyjeżdżając do Paryża i widząc, że oni coś takiego jedzą, jest to mus au chocolat, czyli po prostu czekoladowy mus. Zostanie Wam podany często w małym pucharku lub w filiżance i będziecie go musieli jeść łyżeczką, więc to kompletnie nie jest ciasto czekoladowe. Kolejnym deserem, i myślę, że większość z Was już go zna, to jest crème brûlée, czyli po prostu krem waniliowy o smaku waniliowym, na którym znajdziecie charakterystyczną powłokę karmelową i charakterystyczny dźwięk, jeżeli uderzycie właśnie łyżeczką, ona się tak jakby rozbije jak szkło, bo po prostu jest to przypalony karmel, przypalony cukier, który daje tą powłokę. Jeżeli oglądaliście Emily w Paryżu, to na pewno wiecie, o czym mówię. I to jest deser, który ja bym Wam polecała szczególnie spróbować, będąc tutaj we Francji. I teraz, tak jak Wam obiecywałam, przechodzimy do ostatniej części tego filmu, czyli test na żywo ciastka od Cedrica Grolet i mój sekret, jak kupić to ciastko, aby nie stać w kolejkach.
Właśnie odebrałam ciastko od Cedric Grolet, które znajduje się zaraz koło Jardin des Tuileries i znajduje się teraz właśnie w tym parku i będę po raz pierwszy próbować tego ciastka. Wybrałam mango, więc jak widzicie, wygląda ono bardzo autentycznie, tak jak prawdziwe mango. I zaraz spróbuję, czy są naprawdę takie przepyszne. Czy jest taka konsystencja jak mango? Nie jest takie strasznie słodkie. Ma taką konsystencję kremowo-owocową. Ale dobre.
Tak jak widzieliście, ja wybrałam ciastko o smaku mango i mnie trochę zadziwił jego smak pod tym względem, że nie był on słodki. Wszystkie desery, które spróbujecie w Paryżu i będą one owocowe, będą dość słodkie, bo tak jak wcześniej Wam powiedziałam, to ciasto będzie już skąpane w syropie owocowym, potem będzie często jakaś masa, no i owoce. To ciastko nie było dla mnie wystarczająco słodkie albo wystarczająco, ale spodziewałam się, że będzie słodsze. I teraz mój sposób, jak nie stać w kolejkach, a przede wszystkim nie doznać takiej sytuacji, że butik się otworzył o 12, ja byłam 13:30 i ciastka wszystkie były już wyprzedane. Te ciastka możecie kupić w jednym, jedynym miejscu, jeżeli chcecie spróbować ciastek, które są w kształcie owoców, o smaku owoca. Możecie kupić tylko w jednym miejscu w Paryżu. Dlaczego? A dlatego, że ten cukiernik jest oficjalnym cukiernikiem pięciogwiazdkowego hotelu w Paryżu, hotel Meurice, i on przy tym hotelu otworzył sobie swoją cukiernię. I jeżeli te ciastka zostaną wyprzedane, bo otwiera się o 12 od środy do niedzieli, jeżeli zostaną one wyprzedane, no to niestety on zamyka tą cukiernię i nie będziecie mogli spróbować w danym dniu właśnie tego deseru.
Ale jest sposób, jak tego uniknąć. Na swojej stronie internetowej on daje możliwość taką click and collect, czyli zamawiacie swoje ciastka. Nie możecie zamówić tylko jednego ciastka, minimum są dwa ciastka do zamówienia. I zamawiacie takie ciastka na jego stronie internetowej i wskazujecie konkretną datę i konkretną godzinę, o której i jakiego dnia przyjdziecie odebrać te ciastka. I oni obowiązują się, że te ciastka będą na Was czekały w tych godzinach, czyli zostawiają dla Was to, co zamówiliście. I mimo że cukiernia będzie zamknięta, mimo że będzie kolejka do cukierni, jeśli już tak się zdarzy, że będą dalej te ciastka dostępne, to Wy macie po prostu wejście zaraz obok i odbieracie swoje zamówienie. Ja akurat próbowałam tych ciastek od razu w Jardin des Tuileries, który znajduje się zaraz obok, tylko pamiętajcie, że musicie sobie wziąć łyżeczkę, żeby takie ciastko spróbować, bo oni nie dają Wam na wynos z łyżeczkami, ale polecam Wam, jeżeli będzie ładna pogoda, właśnie taką formę spożycia tego sławnego deseru. I w tym tygodniu to już by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a przede wszystkim był dla Was pomocny. W komentarzu zostawcie, jaki deser francuski najbardziej lubicie albo o jakim marzycie spróbować. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i widzimy się już w następnym filmie. Do zobaczenia!